Does it work?
Try it. They're really big on tradition around here.
Every year, there's this parade where everyone gathers around a Frendo float.
Frendo.
It's the clown on all the Baypen corn syrup labels. He's practically a local legend.
Smile, Philly girl. You're about to become a sensation.
Yeah, six. <laughs> Very funny, man.
Hey, Ginger! You okay? Call nine one one!
Where's the button, Jen? I, what is this? What is this?
What kind of phone is this?
Film Frendo to slasher z elementami czarnej komedii, który łączy klasyczne motywy horroru z satyrą społeczną. Jest to kolejna opowieść o zabójczych klaunach, ale tym razem takich klaunach bardziej zwielokrotnionych. Tutaj mamy całe stado klaunów polujących na młodych mieszkańców miasteczka Kettle Springs. Na szczęście wśród młodzieży znajduje się chłopak, który, którego hobby to myślnictwo i jego rola w finale tego filmu jest decydująca o życiu bohaterów. Można pochwalić ten film za humor i tempo akcji, ale z drugiej strony jest on tak strasznie przewidywalny i brak mu jakiejkolwiek oryginalności, że te obydwie wady spowodują, że jest on raczej nieoglądalny.